Moi drodzy, ja jestem trochę przeziębiony, ale na szczęście Leszek daje radę. Ale jest z nami jeszcze ktoś bardzo ważny, pani Lucyna Kulińska. Powitajmy ją brawami.
Brawo!
Witam Państwa bardzo serdecznie w tym miejscu. Jestem tutaj, ponieważ jestem historykiem. Badałam całą przeszłość naszą, te straszne cierpienia. Musimy pamiętać, że 1/3 obywateli polskich w czasie ostatniej wojny poległa, straciła życie, często w okrutnych okolicznościach. Żaden inny kraj, tak jak Polska, nie powinien być orędownikiem pokoju. To, że nam się w tej chwili wydaje wojny, każdy z nas powinien być orędownikiem pokoju i przeciwnikiem wojny. Proszę Państwa, każdy z nas zostanie zniszczony. To nie jest tak, że taka partia, tylko najbogatsi ludzie zostaną ochronieni. Oni może opuszczą nasz kraj, a my zostaniemy z tego wszystkiego, czego dorobiliśmy się przez ostatnie lata, po tej całej odbudowie, potem ciężko pracując i na zachodzie, i tutaj zrujnowani. Już w tej chwili jesteśmy tą wojną zrujnowani, bo koszty jej dla każdego Polaka są niewyobrażalne. 50 miliardów! Nasze wnuki nawet będą płacić koszty tej wojny. A czy Polakom, a czy Ukraińcom z wojny przychodzi coś dobrego? Każdy z nas ogląda, jak giną ludzie, jakie nieszczęście się robi. Kto na tym zyskuje? Bogaci oligarchowie, jakieś ogromne koncerny międzynarodowe, obce państwa, a Polacy, a i Ukraińcy w tej chwili pójdą w nędzę. Tak więc wszystko, co możemy zrobić, to jest to, żeby nie dopuścić do tego, żeby Polacy młodzi znowu ginęli. Żebyśmy znowu po prostu tracili życie, majątek i to wszystko, czego żeśmy się dorobili. Dlatego tu jesteśmy. I czy ktoś jest z takiej czy innej partii, powinien wiedzieć, i jego rodzinę to dotknie, i jego dzieci to dotknie, kiedy nam zaczną tutaj lecieć na głowę bomby. My powinniśmy być jako naród doświadczony straszną wojną pierwszymi, którzy powiedzą: ludzie, opamiętajcie się, pokój zawsze przynosi zysk, wojna wszystkich zrujnuje. Przeciwko wojnie jesteśmy i musimy być wszyscy, bo to jest dla nas koniec. Dziękuję Państwu bardzo.
Tak dla pokoju!
Nie dla wojny! Tak dla pokoju! Nie dla wojny! Tak dla pokoju! Nie dla wojny!
Stop banderyzacji! Stop Stop banderyzacji! Stop banderyzacji! Stop banderyzacji! Stop banderyzacji!
Proszę Państwa, o, działa. Proszę Państwa, mam zaszczyt teraz zapowiedzieć panią Lucynę Kulińską, polskiego Huzara. Brawo! Brawo!
Brawo Lucyna! Brawo Lucyna! Brawo Lucyna! Brawo Lucyna!
Ale miejsce jest szczególne. Rozejrzyjcie się. 80 to było morze ruin. Tu wszędzie, gdzie widzicie, to wszystko są tak naprawdę nowe domy. To wszystko było zniszczone. Nasza stolica została do cna wyniszczona. Takie rzeczy przynosi wojna. Czy Państwo myślą, że jeżeli dalej będziemy prowadzić taką politykę łapania niedźwiedzia za ogon czy za łapę i polenia, to się nie skończy tym, że nasza stolica znowu leży w gruzach, a może nie tylko stolica, może każde nasze miasto, a my jak te ostatnie dziady skończymy po prostu po zabawie Europy. Myślicie, że ktoś uronił łzę za Polakami? Przecież już teraz we Francji, gdziekolwiek Państwo pójdziecie, śmieją się, że tu jest taki głupi naród, który po prostu oddał wszystko, wyportkował się, jest w potwornych długach i jeszcze swoje dzieci będzie chciał oddać na to, żeby je rzucić pod ruskie gąsienice czołgów. Proszę Państwa, nie bądźmy tyle razy głupi. Jedna wojna nas wyniszczyła, druga wojna, 1/3 ludności padła, a teraz nas chcą ci, którzy rządzą, popchnąć na następną wojnę. Wychodzi jeden dyletant za drugim i mówi, że my możemy wszystko. Nie tylko Państwo widzą, jacy bogaci jesteśmy. Już nie jesteśmy, już nasze wnuki będą spłacać długi. Utrzymujemy miliony obcych ludzi. Nikt nam nigdy za to nie zwróci ani grosza. Za dziecko w przedszkolu ukraińskim 5 tysięcy, za studenta dopłata 5 tysięcy. Kto z Państwa tyle zarabia? Za tydzień pracy ma być emerytura polska z trzynastkami, czternastkami. Coś się tu dzieje bardzo złego.
Więc proszę Państwa, dwa hasła. Pierwsze, Polaku, nie bądź głupi, nie patrz, że cię tam bujają, że ci w telewizorze mówią jakieś głupoty. Oczy masz! Zamknij na chwilę i popatrz, co się zaczyna robić, że ci zaczyna brakować na chleb, albo jeżeli ci dają, to truciznę. Trzeba się, proszę Państwa, ogarnąć, bez względu na to, czy prawo, czy lewo, czy jakiekolwiek. Okazuje się, że w tej Polsce nie jest nas tak dużo, a kupę ludzi chce tylko naszego zła. My musimy w pierwszej kolejności walczyć o pokój, bo jak nam tu wywalą rakiety, to będzie za późno. Po drugie, musimy odzyskać własny kraj. Musimy w nim się rządzić i dbać o własnych obywateli, a nie o wszystkich obcych. Wreszcie musimy pogonić, pogoniliśmy ruskie wojska, teraz pogonić inne obce wojska. I wreszcie być Polakami. Mamy hymn. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Jeszcze żyjemy, jeszcze żyjemy, proszę Państwa. Nie możemy się poddać i ustąpić, bo przedepczą po nas, pójdą dalej, a ziemię dadzą obcym. Dziękuję.
Dziękujemy pani doktor. Cieszę się, że pani